Cześć wszystkim, z tej strony Adik i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kolejny customowy haul, natomiast najpewniej <laughs> nie będzie autoironicznego montażu, ponieważ mamy zamiar wszystko po prostu sobie odpakowywać tutaj poza kadrem, to tak na start. I tak, ogólnie, to jest pierwsza paczka, którą mam już dzisiaj i najpewniej, w sensie jak dzisiaj nagrywam, jest środa, a najpewniej w piątek będę miał dwie pozostałe paczki. Więc oczywiście wy to zobaczycie w jednym filmie, natomiast jakbyście się dziwili, czemu jest no inne światło i tak dalej, no to po prostu to jest inny dzień. Więc ja to otwieram i widzimy się za sekundę, jak wam pokażę zawartość. Więc wracam już do was z takim stanem rzeczy, jak jest teraz. Ogólnie wszystko było bardzo ładnie zapakowane. Co do wnętrza tego pudełka, było ono wypełnione jeszcze takimi różnymi piankami, czy jak to nazwać inaczej. W każdym razie tutaj wyjąłem właśnie te dwa opakowanka małe, w którym jest moje zamówienie. To już odpakuję tutaj na żywo, bo czemu nie? Okej, są pierwsze rzeczy. Coś jeszcze, czy nie ma? Nie, to już jest taśma. Okej. I teraz pewnie się zdziwicie, ale po co mi te niebieskie łby? Skoro do customów najlepsze są czarne albo w ogóle po prostu twarz, tak? Więc czemu ja tutaj mam niebieskie? Otóż sprzedawcy skończyły się te czarne, więc czarne łebki już sobie zamówiłem z innego sklepu. A teraz postanowiłem, że do tych figurek wezmę te niebieskie, bo mi się po prostu przydadzą jako jakieś hologramy i tak dalej. Więc to wszystko, te figurki mi posłużą do customów, które jeszcze w tym haulu zobaczycie, jakie to są customy, bo kalkomanie też do mnie jadą. To jest właśnie jedna z tych paczek. No i co? Tak się prezentują te pierwsze rzeczy. I jak będą następne paczki, to Wam po prostu pokażę, co dalej. Ok, jest już piątek, tak jak mówiłem, i dwie pozostałe paczki mi przyszły. Zaraz zobaczycie, co tam dokładnie jest. Teraz będzie właśnie krótkie cięcie i ja to otworzę obie i pokażę Wam zawartość. Ok, więc odpakowałem te rzeczy i tak, tutaj mamy w pierwszej paczce dwie rzeczy. Mamy czarne główki, których jest 6 sztuk. Tak jak pamiętacie, do tych figurek miałem te niebieskie dokupione. Natomiast stwierdziłem, że no jednak trzeba mieć te czarne, więc te czarne będą tutaj umieszczone.
Oczywiście te nadruki będą się zetrzeć, tak? I to będzie wszystko z tym już ok. Żeby ta figurka po prostu wyglądała tak jak ta. I swoją drogą to są nóżki, które widzieliście w poprzedniej części też, więc tutaj to też mogę dołączyć. Więc no, mamy 6 główek i mamy włoski takie. Te włoski niekoniecznie są do customu, natomiast też mi się przydadzą. Do czego? Do Bo-Katan. Ponieważ ta figurka bazowo miała włoski takie, no średnie, że tak to ujmę. No i stwierdziłem, że po prostu dokupię takie. To wygląda o niebo lepiej. Więc to są takie krótkie zakupy z tej jednej paczki. Mogę to odłożyć w ten sposób. Albo zrobimy tak. Dobra, i widzimy się za sekundę w następnym kadrze. No i ostatnia już dzisiaj rzecz, najważniejsza do kalkomanii, no bo bez tego jakby fizycznie nie ma samych z siebie takich figurek zrobionych customowych, czyli no dosłownie kalkomanie. Już Wam pokazuję, jakie zamówiłem, bo jest ich tutaj całkiem, całkiem sporo. Tym razem nie są one od Pinia, tym razem są od Mandalorian Workshop, co też i ta firma też ma, znaczy firma, ten koleś też ma świetne rzeczy. Ogólnie, jako pierwszą rzecz zamówiłem sobie kalkomanię do Wolfa fazy pierwszej. Ten taki niebieskawy pancerz. Do tego mam też kamę, taką właśnie z insygniami Wolfa. Więc tutaj mamy pierwsze. No i to będzie na fazę pierwszą, tak jak już mówiłem. I do tego kupiłem sobie zestaw, który był. To jest 6 kam. Tfu, 6 kalkomanii i jedna kama. Kama jest taka. Bardzo podobna do tamtej, tylko że szara. I kalkomanie mamy takie. Mamy tego żołnierza, tego, tego, Wolfa i dwóch zwykłych. I to są właśnie te pakiety kalkomanii. Tutaj te wszystkie postacie będą zrobione. Któregoś dnia będę musiał do tego przysiąść i po prostu sobie właśnie zacząć to robić. I ogólnie cały haul zakupowy się prezentuje właśnie w ten sposób. No jest tego sporo, nie mogę tego ukryć, ale też to fajnie wygląda. No i będę miał armię Wolfpacku, tak? Ogólnie mam już dwóch tych żołnierzy Wolfpacku fazy drugiej, tych, którzy tam byli w tym dziale. To jest ten oryginalny zestaw.
Natomiast nie miałem do tej pory, no wiadomo, żadnych ani customowych, ani fazy pierwszej, więc to się po prostu zrobi. A te główki tutaj mi się przydadzą do hologramów. Nie wiem, czy to mówiłem w jakiejś tam poprzedniej części, ale jeśli nie, no to mówię teraz. No. Także tak to się prezentuje. No i dajcie znać, jak wam się to podoba, czy czekacie i tak dalej. Jeszcze na dniach się jakoś pojawi odcinek, gdzie wam pokażę, jak zrobiłem te pierwsze kalkomanie od Pinia, bo też już mam to zrobione, tylko jeszcze po prostu nie nagrałem tego. No ale jakoś na dniach pewnie będzie taki filmik z tego, że pokażę te figurki. No. Także dzięki za uwagę, zachęcam do subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i do usłyszenia. Także cześć!